tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Bardzo dziękuję. Panie pośle, świerszczaka z majonezem kieleckim. Myślę, że panu zasmakuje, także nie warto odrzucać nowych wyzwań kulinarnych. Szanowna pani marszałek, panie ministrze, Wysoka Izbo. No jeżeli chodzi z kolei o rząd Prawa i Sprawiedliwości, to żyjecie państwo w równoległej rzeczywistości. Potwierdził to pan minister, mówiąc przed chwilą, że sytuacja rolnictwa nie jest taka zła. Ja już nie wiem, panie ministrze, co musiałoby się stać, żeby rząd zauważył, że jest tragicznie, bo chyba nawet gdyby wszyscy rolnicy przestali produkować, to rząd nie zauważyłby tego i uważał, że jest doskonale. Pan minister uważa zapewne, choć niesłusznie, że rolnicy zawsze narzekają, ale o tym, że sytuacja jest fatalna, mówią wprost eksperci, na przykład z Instytutu Rozwoju Gospodarczego Szkoły Głównej Handlowej. Mówią wprost, sytuacja jest fatalna, zmniejszyły się zakupy obrotowych środków produkcji, jest najgorzej od ponad 20 lat, inwestycje najniższe od 20 lat, skłonność do zaciągania kredytów już dawno nie była taka zła, a wartość salda prognostycznego dotyczącego oszczędności najniższa od 1999 roku. Wskaźnik zaufania, czyli odsetek tych, którzy patrzą w przyszłość z ufnością, to niespełna 10%, najniższy wynik od ponad 20 lat. Nigdy w historii badań nie było tak złych wskaźników, nadciąga kryzys, recesja oznacza zmniejszenie konsumpcji. Panie ministrze, czy aby na pewno nie jest tak źle? Ja bardzo proszę, żeby pan minister wskazał jakiekolwiek światełko w tunelu, że wy w ogóle rozumiecie, jak zła jest sytuacja rolnictwa, bo na dzisiaj wygląda tak, jakbyście chcieli to rolnictwo po prostu wykończyć na amen.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan.
tvpolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.